No lecimy, kurwa, lecimy, au.
Dobra.
No it's okej, nie mam nic do jedzenia w domu, ojebałem przed chwilą 4 parówy z mikrofali i plaster szynki.
Przygotowanie perfekcyjne. <laughs> No dobra, stary.
Nie, bo to wina mojej mamy, kurwa, tak szczerze. Bo mama pytała, czy mi coś kupić, nie?
A, no dobra.
Wczoraj, na resecie jak byłem, ale słuchaj.
No tak, znaczy no, mamy błąd.
No i mówię mamie, że nic nie chcę. No i ona mi nic nie kupiła, a powinna wiedzieć, że chcę, no, że tylko tak gadam. Zaczynamy 24-godzinny stream z Mastera 193 LP. Gramy duo z Odim przez 24 godziny. Wydaje mi się, że Czal jest dalej od 500?
Witam wszystkich zebranych. Chciałem
Siemanko.
O, l.
przypomnieć, że należy kochać i miłować wszystkich ludzi, a z Żydami do gazu esa.
Nie spodziewałem się tego.
Gazu to my kurwa damy na solo qtera. Dobra, jedziemy, ja już się rozbudziłem, mnie nie wkurwiaj. Biorę łyczka monsterka. Dawaj Korasa, dawaj Korasa, dawaj Korasa.
Czemu moją kurwa main postać?
Ty masz dobrego korki Bombmana i tego skina Zukirany bierz.
Ja cały dzień korkiem gram.
Dobra widzowie, obstawiajcie, ile będzie tutaj LP na koniec streama po 24 godzinach. Zaczynamy z niecałe 200. Kto będzie najbliżej, wygrywa chusteczkę do okularów. Clear view, ale jedną. Jedną dam. Leć, leć, ja ci W już daję chyba.
O kurwa, no już wiedzą.
No dobra, to niech kurwa wiedzą, co ich spotka.
Essa, one. Drugi kurwa.
O, zleciony.
I kurwa trzeciego. Buu! Triple kill.
Dobra, pierwsza rozgrzewkowa, stary, ja odfleszowałem nic.
Perfekt. Drugi kurwa.
<laughs> Zaczarowany burdel!
Kurwa, trzeci dostał.
O, o, o.
Mają flesze.
A, chuj mu we flesza.
Mają kurwa dentystkę.
Nie tankuję, nie tankuję.
Ja spuściłem, okej.
Czekaj. Teraz biorę. Nie, nie biorę jednak. No ja nie wiem, no to jest low masta, low masta. Stary, tu 2 na 8 każdą grę robimy.
Ale zajmowaliśmy, nastakowałem bombę.
Skąd ty jesteś?
Czerwoną. O kurwa, ale wleciał.
Jaki kurwa spoko ziomek. Ja pierdolę, fajnie, że z
To mi się podoba, takiego dżunglera to ja lubię, no.
Coś to ja kurwa szanuję.
Ty ile 1 na 4 zabija, kurwa, co jest?
No i puu.
Hobota, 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 on intuje chyba. No, ja go rekuję. Nie mam erki jednak.
Ty, ale jako grałem, bo wczoraj kurwa się słowki nie dało grać, tak? To byśmy byli
Buffy Lulu, jeżeli to prawda, te, które wejdą, czyli to knock-up 0.25 na RC i cooldown, no to huge.
Zmienisz?
Ale ostatnio jak ten Spider-Axe pisał jakieś buffy na Lulu, to one nie weszły. Tam na W pisał, nie? Więc nie wiem, biorę to tak z przymrużeniem oka, ale actually, kurwa, to huge w chuj. Myślisz, że Riot Games w taki sposób wspiera Ukrainę? Że zrobiło skina takiego dla Korasa bombowca?
Nie wiem.
Jak ten skin się nazywa?
<laughs> Ja pierdolę, co ty kurwa gadasz.
A jak ten skin się nazywa?
Ale co ty kurwa gadasz?
No, to nie jest Korki bombowiec?
To jest kurwa pies korki.
Tu? Jesteś?
Jestem prawie. Prawie. Oriana mnie stopowała. Oriana mnie dyma.
My, dobra, my zabijamy.
Kurwa, wyjazd Iren!
Co ty? Wyjeżdżasz?
Wchodzę kurwa w niego.
Dawaj, to kurwa wsiadaj. Mam. A, idę z healem.
Ja
O.
wylałem się. Na każdej kurwa płaszczyźnie możliwej.
A miałem kurwa w głowie, żeby Heralda puścić i wjechać.
Zapauzuj gierkę, bo idę na szocha. Sik, nie sikaj, butle masz, wariat. Dobra, zabijaj.
Tu, siema.
No i nice, pierwsza gra wygrana.
S.
Nice, widzowie, pierwsza gierka, winek.
Dana.
Jeszcze tak 30 winstreaka i siemanko.
Zaśpiewasz mi kołysankę?
Chyco podłogę i dziecko kurwa bęc, ej!
No i kurwa kasa. Dla mnie. <laughs> Fucking kurwa noob. On kurwa 15 grę biedaczek kurwa gra i co tak myśli?
<laughs> Ta, on jest zmęczony, kurwa, do spania!
Stanę sobie w krzaku kurwa. Pewnie sobie łyczka kurwa Monstera bierze. A to kurwa wchodzą w niego.
<laughs> Nie, on tak leży rozjebany, kurwa, streamuje na DC do chłopaków, oni mu coś pierdolą, mówię, kliknę se tribus, nie?
Level 1. Idę po wodę.
A tu kurwa, rzeźki rank 1 botlane Polska. Ja ją mam jak coś.
No i kurwa klasa, dawaj push.
Ty, co ona robi? Co to kurwa jest za elo?
Kurwa kraby to są.
<laughs> Tu każdy śpi chyba.
<laughs> Oni tak chujowi kurwa są.
Dawaj, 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 tras, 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 szybko.
<laughs>
<laughs>
GG, kurwa, GG. Dzięki Czekolad za rajda. Ty Czekolad, jakie runy grałeś na Letality Korki?
Ty, a czekolad kurwa bana nie dostał? Coś na Twitterze widziałem.
No na drugim pewnie koncie gra.
No ta, ale czemu dostał?
Albo no, nie wiem. Chyba miał z jakieś 80% ratio czy coś.
Skrypter kurwa, <laughs> haha, oszust jebany! Wallhacka miał. O, szybki FF, no i kurwa elo.
Już?
No.
Kurwa, essa! To się kurwa wygrywa.
<laughs> Tak można grindować.
30 minut, 2 winy.
<laughs> Winek 4 minutki, ja to lubię, ja to lubię. <laughs> Nie dziwię się tej nami, też bym wyszedł. Ale kurwa, jak Sikiemka wyglądam, co w tych oksach? Mógłbym tak pójść nad jeziorko? Jeszcze bez koszulki, z moim sześciopakiem na klacie?
Kurwa, daj lajka. Mogę pokazać atak z Ukiranek? Co?
Poka, poka, poka.
Ja widzę, że zdenerwowany.
Ojej.
Patrz, jak mu kurwa z zaskoczenia wyjechał, gadał i tak wiesz, z przyczajki, taki odchodniaczek.
Dobra, graj kurwa duo, bo nam...
Ty, widzowie, piję ostatnio wodę z filtra takiego, nie pa? Bo mama, no ta, zoba, no z takiego kurwa dzbana.
Z filtra?
Normalnie walę wodę, bo no, nie chce mi się chodzić do sklepu, a tu se wlewam kranówę i to filtruję, wiesz o co chodzi, nie? I jak piję z tego, to strasznie chce mi się pić. Polecam fetysz grubaski, ja ostatnio ciągle do nich walę. Ale kurwa, bydle, ty. Ale jakbym tak wyglądał, to miałbym 2 KLP-ów.
Nie queuję, queuję kurwa DC mid.
4 P bot we duo.
Co kurwa no? Letas kurwa. O, wysłał swoje BG, kurwa, sprawdźmy. <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, gier kurwa lustryk. <laughs> No to kurwa wysłał.
Talia bota chyba pakuje.
No tak, solo bolo zabijam, bo kurwa, nawet asysty nie ma.
Nice, kurwa. A, solo bolo?
Ta, nieźle dało wariata.
Aż stopa do topa, kurwa.
No jest Tristana bez flasha, ja mam Ignite'a. Ona powinna cofnąć, ale ona nie cofnie, bo to master elo.
Ma Tristana.
Cały blok już czeka, czas do Polski jechać.
Dobra, nice, dymasz, przynajmniej. W sumie nie dymasz.
Essa, Teresa. Nice, huge. Walka bot, to jest dobre dla nas.
Kurwa nic mi nie trafi. Znaczy, no kurwa trafi mnie po prostu, ale kurwa Gragasem gra. Talia PW.
Okay, Kai'Sa flash cleanse. O kurwa, close. Lulu to taka, wiesz, dziweczka w early, widzowie, jakby ja dużo mam obrażeń i tak dalej, no ale od scale'a dostaję, jeśli wziąłbym killi za dużo, nie? Mam bez flasha?
Go, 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 go.
Essa, ja kieruję. Gramy pode mnie. Napisałem smutną buźkę, żeby myśleli, ale tak naprawdę all me.
O, jebka. Zabiję to kolejnego.
Ja pierdolę, jeszcze flash no.
5 kurwa kills, bestia Lulu. Jakbym nie był minion, to było gorzej, ale mam. Chodzę. O kurwa, piłkę mam pod nogami.
A ty taktyka Bruce'a pod good defy, ta? I shutdowny.
Ja jestem nafidowany bardziej niż Tristana. Ma 0,3, nie?
Ty, tak szczerze ta. <laughs>
<laughs> Ale jestem nafidowany bardziej od niej.
Ja mam 6-1-6, bro. Dobra, przestali, przestali.
Bez zoni, bez zoni. Mój! A już ma zonię, kurwa?
O mi jebło. Go.
Essa, kurwa. Top lady.
<laughs>
No więcej kurwa zrobiłem niż ten Gragas.
Mój duo, mój duo!
Idę. Okej. Lecę, kurwa, lecę, Tepiren.
Nice. Flash diff.
Essa. Presja, kurwa, za mocno.
Pomagi.
Idę powoli. Ty jebnę ich chyba.
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, pod reset zagrałem.
Pomagi.
Suicide, kurwa, pod reset pompa. Nice.
Ja pierdolę, ale top go. Ten Gragas tak się dusi.
Pa ile, kurwa. Pa, ja mam dwa levele, kurwa, ahead. <laughs>
Top rola, bro. Lekutas zadowolony na czacie, zaciera rączki, mówi: moja rola. Let's go.
Mój?
La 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 la. Nice.
GG, kurwa, 1v9 ma 3 na stopa. Top lane, kurwa, gap.
<laughs> Ty, no klasa, klasa.
Gragas, kurwa, uduszony. Dwa levele do tyłu.
Czekaj, obczajam konto xayoo.
Okej.
On supporta gra, kurwa. Brandzik, ale metę abuzuje, skurwysyn, pa! Nautilus Brand? Tu <laughs> słynny Vel'Kozik.
No, Holy Phoenix, kurwa.
Dobra. Teraz trzeba przefleszować. Stunujemy. Dobra, zaraz.
Marcin, co się dzieje?
No nie wiem, kurwa, Gnar jest OP.
Kurwa, ale on miał high elo gierkę.
Pierdolę, fajnie, że z nim jedziemy.
To Selin prawdziwy?
No da, nas jeszcze na Sterlinga grał.
Dobrej nocki wszystkim.
Ty to xayoo taki kurwa ten? A, taki kurwa glow up zrobił? Ja pierdolę, ale żeby Lulu grać? Ale dziwka. Widzowie, gierka numer 4. Lulu. Pod co? Jak to się nazywa?
Nie?
Inwestora. Dawaj, trzy first strike'i mamy w teamie. Ale kurwa golda. O, Wysockiego mamy na topie. Ja pierdolę, że jestem Wysocki low, stary.
Jak kurwa poniżał.
Ale chodzi. Jest, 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 jest.
Ale kurwa no jebany.
<laughs> O, słaby matchup chyba Wysocki na topie ma.
Na wave'ie się kurwa w taki sposób pokazał. Idziesz? Lecą? Znowu.
Dawaj wave'a, możemy dać szóstkę? O kurwa.
No, bijał doskiem.
O chuj. 0-2, to jest ta Tristana z lasta tej Serafin.
Ty? Kurwa, się zjebałem.
Ma flesza Serafin, wiemy? Okej, nie.
I tak noc spędzi zawsze jak od
Mnie też, mnie też, mnie też, mnie też. Ale to dlatego, że ćpasz chyba przed streamem bierzesz krechę, czy nie?
Ja?
No, Diodi. Pamiętam, kurwa, jak byłeś na imprezie, to nie udawaj takiego niewiniątka, zajebałeś krechę po przekątnej, później ruchałeś jakąś Ukrainkę w burdelu.
Ta. Kurwa, nie pomawiaj.
Nie pomawiaj.
No kurwa, nie pomawiaj mnie.
Pomagij, pomagij. Dobra, GG.
Mam go. Mam, nie mam. Gajduję trochę. Mam headshota.
Masz coś, kurwa? Nice.
Mam, kurwa. Mam zaraz coś.
Speeduję.
O, mam go.
Nice, o, ale żeś pizdę dostał.
O, padłem. O!
Jadę, jadę, jadę. O! Ale ten talon to amator. O nie, kurwa!
Leci!
O kurwa!
Essa, kurwa! Dobra, chcę jebnąć erkę w kogoś teraz.
O kurwa!
O, Wysocki!
Nice. Clean game.
Lecę zerką.
No. Pa do tego.
O! Ja pierdolę, cię przyciągnął.
Wszystko we mnie.
Nie mam nic, sorry.
Wygrywamy, whatever. Czasami trzeba się wypierdolić.
No kurwa, do kogo ty mówisz? Tak szczerze, Wysocki jak na offrole, kurwa, na to elo, niezły performance.
No ale jakaś lipa na talonie była, co nie?
Score zrobił więcej dipsa niż <laughs> First Strike o 3 razy. A bije by far o wiele więcej. 4 minuty gry, 80 obrażeń. Tutaj Score zrobił 460, tam zrobił 360. Nie wiem, wydaje mi się, że AR jest by far lepsze. Szybkie 4-0.
Tristana?
Kurwa, w dwóch MVP, w dwóch drugi. Ale jest gaz.
Tristana?
Z full tryhard. Hej mamo.
Żeby nie było, kupiłam chlebek i jeszcze robak z czekoladą.
O, kupiłaś chlebek? Ja pierdzielę, ale ty jesteś kochana. Dzięki. Słuchaj, a ty idziesz do pracy? Czat cię pozdrawia.
Ja też pozdrawiam. Boże, jeszcze młodzież nie śpi?
Kurwa.
Czy już nie śpi?
A my tu wstaliśmy wszyscy rano.
Gramy Barrier Hill?
Boż, kurwa.
Kochasz mnie?
Ja bot, yo.
Dzięki. Dzisiaj gram 24 godziny, rozumiesz? Nie schodzę z tego krzesła. Nie.
Ja schodzę po tej grze. Zjeść coś.
Co kurwa zjeść? Graj!
Spierdalaj, kurwa, jak zjem, to wygram.
No ja właśnie jem w Q, nie marnuj czasu, LP uciekają. No elegancko kurwa, już z rana rozbudzony, można lecieć. Pa, pa, pa.
Idę. To ja?
Nie, nie dojdziemy go. O, <laughs> a co to kurwa za wyścigówka?
Ja pierdolę, wyścigówka.
Dawaj tu.
Teraz?
Mogłeś Serafin, ja zawsze zesluję. Mają go FF.
Czekaj, bo mi się kurwa niewygodnie siedzi.
Speli nie mają.
Teraz. No mówicie, że niewygodnie mi się kurwa siedzi. O kurwa. Rozkręciłem.
Ja go mam, ja go mam. Chyba.
Dobra.
Ale mam czempiona.
Nie, mam jakiś P.
Szako, Szako, mam heala, Szako, mam heala, Szako, Szako.
Widzę, widzę. Fajnie, ale dzięki za ofertę.
Top najbardziej operola or what?
No to. No to wychodzi.
Popisuwa Akshanem. <laughs> Widzę? Nie Ameryki. Próba?
Leży. Teraz.
Zabijam.
To dawaj, dawaj.
1 HP, słonie. Proszę ostatni.
Kurwa, ale plecy. Jestem, mam shielda, mam shielda?
No, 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 no. Pal się, pal się, kurwa, puchnij, puchnij.
Ja pierdolę, ile pacyn! Plecy mamy od ziomeczka.
TP. Tepiren.
Kurwa, ten co tu znowu? Ja pierdolę, no pojebie mnie!
Wiesz, że ja tak łatwo nie skaczę od razu.
Ja pierdolę, ale clutch save! Ale Udyr jest kurwa tanki! Muszę iść do dentysty chyba, no ale nie chce mi się. GG to head.
Idź, bo jak Bruce, kurwa, skończysz.
A jak on skończył? A z tym torbielem chyba. A co to jest torbiel? Wpidujecie. Teraz.
Nara.
Zębopochodna zmiana patologiczna występująca najczęściej w tkance kostnej szczęki lub żuchwy, może też występować w tkance bla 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 bla, powstaje w wyniku przewlekłego zapalenia. Czyli, że aha, jakaś mocniejsza dziura w zębie, ta?
Reports?
Nie ma co gadać, jak go ktoś kiedyś zapytał, czy myje zęby, powiedział, że nie myje, tylko płucze mocnym płynem plus fajki plus cola.
No i raz, kurwa, dentysty i dalej, kurwa, co nie?
No ta, ale to kurwa OP w sumie. A co, będziesz marnował wodę, pastę, szczoteczki, nie trzeba kupować.
Dobrze, ja wypierdalam. Kurwa, no zasuń coś dla mnie, no. Błagam, kurwa.
Tu?
3, kurwa, jean shoty dostaję. 0 mam. Gram dalej.
Ten z tyłu, ten z tyłu.
Ta, ta, ta.
Masz bufy?
Idę grać dalej.
Tu?
Dobra, też wypierdalasz. Essa.
B, pomagi!
Drugą stronę.
Pomagi! Goni mnie kutas, kurwa! Nie rozwalaj go! No je!
Strzelaj.
Baby go? O, o.
Za jednego tasa.
Zasłonię, zasłonię.
Iren?
O, uderz, zasłonię. O, kurwa! Pomagi!
Iren, kurwa, udyrem.
Pomagi! Pomagi!
Ciebie, kurwa, strzelił? Jeszcze raz.
Idę. A, mój!
Mam ją.
Idę.
Nie wiem.
Idę, o! Mam Michaela?
Pizdę mają.
Shaco tu?
Ja wchodzę, nie? Się to wiem, kurwa, że wchodzę.
Dawaj, jumpuj, jumpuj.
Zabijam.
No ja pierdolę, ile pacyn się ruszyć nie mogę!
Jak co? O, żyje?
I kolejny winek 6-3.
Dlatego się nie da.
Spieszę się, zostaw mnie, nie mam czasu rozmawiać.
Adrian, czemu cię nie ma w szkole? Jak to nie masz czasu rozmawiać? Nie masz czasu z ojcem rozmawiać?
Zostaw mnie! Nie, zostaw mnie!
<laughs> Ja pamiętam, jak kurwa... Ty, ja miałem tak, że jak chodziłem do technikum, no to kurwa mi się nie chciało chodzić do tego technikum. Ja z niektórych przedmiotów nawet nie miałem 50% frekwencji, nie? Ale nauczyciele spoko, to się Bodzin każdy się zna, więc tam ja byłem dla nich miły, to ogarnęliśmy zawsze sprawę. Bo ja mówiłem zawsze rodzicom, że mam na 9, nie? I oni wysiadali do pracy, wychodzili. A ja kurwa zostawałem w chacie i se spałem. No i raz pamiętam, miałem podobną sytuację, bo godzina 12, a tu stary przychodzi z pracy i patrzy, kurwa, ja w łóżku leżę. No i chuj, nie powiem mu przecież, że co, przyszedłem i się rozebrałem położyć spać. I od tamtego czasu zawsze mi kazał wychodzić na 8 do pracy, do szkoły, sorry. Nawet jak miałem faktycznie na 9. To ja się wycwaniłem i siedziałem kurwa pod szkołą godzinę w samochodzie i wracałem. <laughs> A i kto tu miał luz? To ja grałem w Lola. Stary, no kurwa, szkoła była taka śmieszna, tak szczerze, jak wspominam teraz. Ja byłem tak p***any. Byś robił jako arkolarz za punkty, widzowie kupują obiad dla moda?
Dalej, kurwa, gra.
Ty kurwa, to ty nie za dużo w dupie? Kurwa, obiad za punkty. Ja tobie mogę kopa zajebać, rób te mody lepiej, albo rób te bety, albo tracisz moda, wariacie. Się kurwa, ty, panoszą.
Owca też dobra, wgrywamy? Wgrywamy chyba.
Ta, ja flashuję w niego.
Mam go.
Ja pierdolę. Fuck noob!
Wgrywamy.
Mam poli za 2, 1. Mam poli. Mam poli, trzymam poli.
Dobra, ja ruta mam na nich.
No to. Trzymam poli cały czas.
Dawaj go. Dobra, dasz coś?
Nie mam nic.
Czekaj.
A masz ruta? Nie, nie. A, że killa! Gramy pode mnie, gramy pode mnie.
No. Dobra, to ja Serafi gram, okej.
<laughs> Ty, ja tak Dravena szczerze to mam całkiem niezłego.
Nie będę musiał kurwa klikać. Nie, zagrasz ja Serafi.
Nie mogę Draven support. Poddasz Blade'ika. Uważasz, że powinien być voice chat w lidze?
W HLO.
A rzuciłby się Wardem dla kogoś? Ty, ale tak szczerze? Po czasie myślę, że voice chat na high elo? Przecież tak quality gierki by były. Ale co ty, nie zrobią nigdy w życiu. Jak oni kurwa pingi usuwają, żeby ktoś się nie czuł urażony.
Po co tak?
No co, mogę zignite'ować kogoś, kurwa?
Kurwa, ale to dostałeś to tak szczerze.
Chyba go masz. O. Co dostałem?
No, kurwa, na jakimś referenda.
Pomagi, pomagi!
Solo?
Co kurwa solo? 300 HP miałem. I akurat zwordował, nie, kutas. Ktoś przyszedł normalnie, kurwa, pierwszą wiadomość napisał, kto rasista. <laughs> Rozumiesz? Ej, nie snikujemy.
Dawaj, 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 dawaj. Win.
Do we win? Uważaj, Arka.
Albo i nie wygrywamy. Zafidowany jest, kurwa, z koń ten gość.
Matka?
Nie. Chodź ze mną, follow mnie. Czy nie możesz? I'm dead.
Kurwa, mać, no ja pierdolę, jungler, kurwa, jeszcze support mnie intuje, no ja pierdolę, bo muzykę zmienia, zamiast kurwa wygrać grę na bocie.
Co? Byłem szedłem w bota cichutko. Uważaj. Mam poliwnią. Ona bez erki flesza, bez erki flesza.
Za jaką kurwa karę ja jestem do tyłu, kurwa, w tej grze.
No, no pierdolę ten koras. O kurwa mać, dostała tornado, ja mamy... O! Jak wam, widzowie, jak wam ktoś mówi, że wróciłby do szkoły, to tak cię w chuja wali.
No może, można chyba, czy nie?
Ja bym wrócił? Nie, stary, kurwa, wydaje ci się, nie wróciłbyś. No i trollował. Franz, smoke like this!
Dobra, Sefirę.
Mam go, mam go. Luxerka. O kurwa, poli 7.
On stepował. Mamy go, chuja, przy takim szybkim wejściem.
Luxer, Luxer, uważaj.
Mam full HP. No dawaj, dawaj, dawaj.
Tak, do Jarvana mówię.
Ja to biję po prostu.
Nie wiem. Nie mamy smajta na Lux? Lux bez erki. Chcesz flipnąć?
Kurwa, Riven.
Ty, ale że się kurwa... Ej, uważaj, wiego Jana, wiego Jana. Się ze tej snajperki wystrzelił.
O, ja pierdolę! Pomocy!
Pomagi!
Dobra, wyjęło się.
Ale szczenintowali. 8 killi dostaliśmy tu.
Trochę da.
To tata robią? Kurwa.
Flip.
You hitting, you hitting. O, Lux mnie zjadła. Dobra, good death.
I kurwa pół.
Good death.
Pierdoli ktoś.
Wiego zginie.
Korki.
A, czeka.
Idę.
Esa redemption kill. Nice.
Biję.
Zaczarowany burdel chyba, stary. O Boże.
No to, a co ty kurwa myślałeś, że co?
Okej. Aimbot jebany, no. Amerykę. No, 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 Lux aimbot, Lux aimbot, Lux fucking aimbot, bro.
Okej. We fighting. Idę z erką. Będę miał dobrą erkę dosyć.
O, Riven przeżyła.
O, jebło.
<laughs> Jakbyś mógł, to o której godzinie chciałbyś wstawać, tak w idealnym świecie? Załóżmy, że wiesz, nie masz pracy, nie musisz nic robić. Po prostu dla siebie, o której chciałbyś się budzić? Ja w moim... No.
9:40, tak jak wstaję.
To idealnie dla ciebie? Dla mnie idealnie byłoby, tak szczerze, czwarta.
No.
Ja bym się chciał o czwartej budzić. Albo trzeciej nawet. Ja kocham wstawać w nocy, przysięgam. Wtedy nikogo nie ma, idziesz kurwa wziąć prysznic z rana. Znaczy, wiesz, jak się obudzisz, jeszcze kurwa ta woda spada, czujesz się jak Naruto pod wodospadem, przemyślasz życie. Jest taki chill, cicho, nikogo nie ma, wiesz, o co chodzi.
Kurwa, drill.
Ale z drugiej strony nocny Q grasz i jest lipa.
Zajebie zaraz Korkiego. Albo siebie. Bo kurwy jebane wszystkie bota, kurwa. Kliknęły, kurwa. No ja pierdolę, jakieś chujowi jesteście wszyscy. Pierdolę, no. Jak wy w bota? Co to za w ogóle kurwa decyzja, żeby bota wcisnąć?
Wizja, wizja.
Jak ja jestem kurwa na wave'ie.
Ty, no ale to followuj drużynę, stary, nie bądź samolubny.
Kurwy syny same. Powiedziałem. Q attack speed. Okej.
<laughs> Riven champion.
Tak, kurwa, nikt. No da, kurwa, z Ukrainy.
Da, da!
Wraca, kurwa, tam.
Sprayem mnie będzie psikał, kurwa go! Czemu Odi płacze? Nie wiem, no nie wiem. Mad jest. Mad jest, bo nie zrobił więcej obrażeń.
No mnie, kurwa, na plecy mi, kurwa, skakuje mi, kurwa, kotwicę jeszcze zaciąga na saporcie.
Yeah, bro, yeah. Hej, Kaseko, czy to prawda, że o 9 rano na czacie są tylko wysoko wykształceni ludzie zarabiający 10K i co?
Halo?
I posiadający diament plus w lidze? Nie, o 9 rano to akurat są same kur... tutaj na czacie.